Dzisiaj z kolejnego odcinka, animacje, będzie kolejna historia, ponieważ wbiliście aż 3 łapki w górę. Dzisiaj możecie zostawić też 3, więc nie przedłużam. Raz byłem sobie w sklepie i patrzę, a tam stoi sklepikarka i z wielkimi oczami się patrzyła na chajs. Wziąłem bardzo potrzebną wielką borówkę i zapłaciłem za nią, ale nie dało się wyjść. Jak później zrobiłem się głodny, postanowiłem zjeść wielką borówkę. Tak naprawdę Sebix za wszystkim stał tu dudu i dał chajs pani sklepikarce, żeby zamknęła drzwi. Ja o tym jeszcze nie wiedziałem, ale domyśliłem się, że za tym stoi Sebix, więc przekupiłem panią 2000 chajsu i powiedziała mi to. Sklepikarka była później bogata i jeździła Lamborghini X. Wracając do tematu. Otworzyła mi drzwi za 20 000 chajsu i wrzuciłem Sebixa do sądu, a potem do więzienia. Koniec. Mam nadzieję, że się wam podobał ten film, więc szczelcie suba i dzwona. Miłego dnia lub wieczoru. Ja się żegnam. Do widzenia.